Hejka, witam was w pierwszym odcinku poradników. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam wyrzutnię gracza lub pułapkę. Do tego potrzebne nam będą tłok, byle jaki, może być lepki lub nie, ale niekoniecznie. Czerwona pochodnia, byle jaki blok, w tym przypadku najlepiej blok trawy, dozownik, <clears throat> zasilane tory, dwa wagoniki z T N T i musi być skrzynia pułapka, nie może być zwykła skrzynia, bo nie wypali. To kopiemy tak dziurę o, o długości dwa na dwa. Ym, I tutaj możemy wstawić jakie chcemy tory. Mogą być te i te. Tutaj dozownik kładziemy. Już można z-, zamurować. Dwa tak o. <clears throat> Tu i musi być tutaj blok, bo będzie wam wyjeżdżało. Tak. I wrzucamy po prostu wagoniki z T N T. O, wrzucimy sobie kilka. Najlepiej dużo. Raz miałem taki przypadek, że sobie tak siedziałem i trzymałem ciągle pięć minut. I mnie później wyrzuciło na pięć, na trzy tysiące kratek do góry. Więc to ma nawet dużą siłę. A teraz przed chwilą, za pierwszym razem jak próbowałem kręcić, yy, chyba trzy wózki wrzuciłem, to wyrzuciło mnie może na dwadzieścia. To ma do, mocną siłę. Dobrze, wystarczy już. Rozwalamy to. Tyk. I teraz y, do tego musimy wrzucić jeden wagonik T N T. Najlepiej po środek. Najlepiej. O, tłok tutaj wrzucamy. Tak, nie, nie tak, o tak. O. I bo tak to się nie da, zobaczcie. Nie mogę postawić, więc muszę to wtłoczyć. O, i dopiero. Nie dozownik. I tutaj są... Jejku. Jeżeli tutaj są wagoniki, to tutaj musi być to skrzynia pułapka, bo skrzynia pułapka odpala redstone i patrzcie, na ile to nas wyrzuciło. Tysiąc, może będzie dwa tysiące kratek. Prawie dwa tysiące kratek. To ma ogromną siłę. Tym bardziej jak ja wrzuciłem tam full T N T. Ale mi ścina dziesięć F P S-ów. To będziemy chwilę spadać.
To takie miałem przygody z tą zabawą. O! A dziurę robi niewielką. Ku mojemu zdziwieniu. Ale ścinka. jeden F P S. O lol. Ale ja mam ścinkę. Przepraszam za te lagi. Ale nieprawdopodobne. Nigdy nie miałem tak mało F P S-ów. O, patrzcie ile wagoników. Wagoniki niestety już nam oddaje bez T N T. Dobrze, to w tym poradniku na tyle. Życzę wam y, miłego y, wyrzucania się w górę oraz wyrzucania swoich kolegów. Można to zastosować do pułapek na kolegów. Możecie się pochwalić w, w kalendarzach, na ile was wyrzu- wyrzuciło. Dziękuję za uwagę. Cześć!
Uh-huh. Let me talk to him.